Listen to old songs in headphones. Don't wanna wake up tomorrow.
O matko święto. Oj. Kurde, jeszcze rano jest. Dobra. Jak tam się spało, skarbie?
Dobrze.
Dobra, na chwileczkę włączę światło. Kurde, nie mogę trafić. Zawsze trafiam w te drzwi. A, no tak, zepsuło się. Dobra. No co się stało? Dobra, chodź. Budzimy córkę, ale ta, ta druga, a Nikola musi zostać w domu, bo jest chora.
Rozumiem.
Dobra, to chodź. Córko, wstawaj. A no tak, jeszcze na Nikolę.
Jeszcze pięć minut.
Córko, pora do szkoły.
Pięć minut.
W tym momencie na śniadanie.
No dobra.
Aha. I jeszcze dodatkowo zapomniałem, że twoja siostra jest w szpitalu.
Co? Czemu?
No bo kurde, zapomniało mi się. Zap... No mówiłem ci o tym, że zachorowała o coś.
Tak.
No.
Muszę się ogarnąć.
No wiem, idź się ogarnąć. Dobra.
Mhm.
O matko. Ech. No, idź się ogarnij. A my ci zrobimy śniadanie. To ro robisz jej te kanapki do szkoły? Werka.
Tak.
Okej. A ja to sobie ka cappuccino sobie zrobię.
Mhm.
Ogarn a ogarnęła się już?
Tak?
No to siadaj, przy, siadaj na, na stół i... Werka. Nie, to nie na myśli. Siadaj na krześle, mama ci da jedzenie.
Zawieźć się do szkoły?
Czemu aż tyle?
Do, bo do szkoły.
Tak?
<chuckles>
Zawieźć się? Czy mama cię zawiezie?
Ty.
No dobra, to mogę ja cię zawieźć. No dobra.
Jej.
Jeszcze, ty, jeszcze tylko coś zrobię. Naprawię kran. O, dobra jest. Przepraszam. Idź się, idź się ogarnąć jeszcze. Tak na wszelki wypadek. Przygotuj plecak i...
Spoczko.
Dobra, ja idę szykować samochód. Pa skarbie.
Do, pa.
Dobra, oj. Dobra, jedziemy do szkoły.
Spoczko.
Dobra, zaparkuję pod Biedronką. Trudno się mówi.
Spoczko, tatuś.
Dobra. No, wychodzimy. Chodź, zaprowadzę cię. Dobra, córka. Ja poczekam w samochodzie, a ty do szkoły, dobra?
Dobrze, to pa.
Pa, córka.
Witajcie, uczniowie, w nowym roku szkolnym. Jak miło was znowu widzieć. Ten rok będzie dla was wspaniały, ponieważ zadbaliśmy o remont szkoły, o nowe pokoje, nowych nauczycieli i teraz będziecie mogli się cieszyć tym wszystkim, co wybudowaliśmy. Nową obsługą, jak i też nowymi urządzeniami w szkole. A teraz poproszę Leonarda Sikorskiego.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni uczniowie, nazywam się Leonard Sikorski. W tym roku szkolnym będę pełnił funkcję wychowawcy klasy pierwszej A oraz nauczyciela języka polskiego. Nie będę tutaj za dużo mówić, ponieważ właściwie nie mam co. Aczkolwiek chciałbym, aby ten rok był czymś wyjątkowym. I wiem, że wszyscy razem to właśnie uczynimy. Dziękuję bardzo e, i do zobaczenia na lekcjach.
Proszę teraz, żebyście się rozeszli do swoich klas.
Dobra. E, no to co? Masz tutaj te dokumenty.
Tam dwie stówy.
Dzięki, dzięki. To wszystko zapisałeś tam wszystkich?
No zapisałem, no wiesz, mu musiałem, ale robimy to, nie?
Tu masz.
Później.
No trzeba, przecież to jest nowy rok.
Co ci
A, a jak ci się podoba zrenowowana ta pracownia chemiczna?
No właśnie. A słuchaj, naprawdę fajnie to wygląda, ale słuchaj, no ci uczniowie, już widać, że debile, a Benito, Jezu, ja nie, on pewnie na pewno jest zosta- zostaje jeszcze rok.
Eee, tam wolałbym, żeby został, niż żeby skończył.
<laughs> Słuchaj, ale wiesz, zostały jeszcze trzy klasy, nawet jeżeli zda.
No słuchaj, no to najwyżej mu podpiszę papiery i wyjdzie wcześniej.
Dobra, dobra. Słuchaj, ja będę się szykował na polski, także możesz wpaść tam, żeby nie było za nudno, no.
Dobra. Dobra, to zobaczymy.
No. Dobra, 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 to to.
No.
Co masz?
Serii budowle z papieru rumiankowego za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża Babel.
<laughs> A jest, nawet.
A tak szczerze? Dobra, dobra, dobra. Fula trzasnąłem, fula trzasnąłem.
Mam dla ciebie złe wieści. Poker.
Nie. Kur...
A dawaj moje dwie stówy. Easy, łatwo, to był co, jeszcze jedna?
Eee. Dawaj. Czekaj. Dobra. Trzy, trzy, trzy.
Stawiaj swoje karty.
Dobra. Dobra, co mi się wylosowało?
Co ci się wylosowało? Ja mam full tym razem.
Trójka. Cholera.
<laughs>
Dobra, masz mój pistolet.
Thank you very much.
E, Lili, Lili, halo? Lili, ktoś wie, gdzie ona poszła? Halo?
Nie no, pobiegła.
Ym, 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 w tamtą stronę.
Tam?
Tam, a nie, a nie, czekaj, to, do toalety chyba poszła.
Halo, Lili?
Nie wiem.
Mogę? Lili? Wszystko w porządku? Halo? Lili? Wszystko gra? To ja, twój wychowawca. Słuchaj, mam, zgubiłaś coś.
To nic na to. I tak widać moją okropną twarz.
Nie wyglądasz okropnie. Dlaczego, dlaczego tak sądzisz? Słuchaj, to jest szkoła bardzo tolerancyjna, to jest pierwszy dzień, nikt cię nie będzie oceniał.
Ale już wyzywali, że mam czarną coś, że dziwadło.
Ja nic nie słyszałem. Dlaczego, wszystko w porządku?
Słuchaj, słuchaj, chodź, chodź, chodź do, chodź, idź, idź do pokoju nauczycielskiego, dobra?
Raz.
Poczekaj tam chwilę.
Ale gdzie to jest? Gdzie co jest?
To na, na piętro, na, na wyżej, dobra? To pójdziemy. Panie dyrektorze, może pan ją zaprowadzić do, po- do, do pokoju nauczycielskiego?
Tak. Tak, tak.
Dobra, e, e, usiądź sobie może na tej bi- białej sofie.
Proszę, proszę.
E, słuchaj, słuchaj, opowiedz nam jeszcze raz, jaka jest, jaka jest sytuacja.
Rozsiądź się wygodnie.
Moja sytuacja jest taka, że e, uciekam z jednego miasta do drugiego przed sierocińcem ze względu na to, że bardzo źle mnie traktowali.
O, ne.
A, przepraszamy.
Yy, weź się nią zajmij. Ja, ja idę na zajęcia.
Tak, ja z nią zostanę, dobrze, dobrze, dobrze. A,
Bardzo źle mnie traktowali. Nie mam w ogóle rodziców. Po prostu jestem sierotą z wyboru. Em, Przeważnie to ja śpię pod mostem albo gdzieś na przystankach. Y, Uciek uciekłam do tego miasta, ponieważ słyszałam od kogoś innego, że tutaj jakoś mogą pomóc.
matko. Dobra, słuchaj, Lili, po, poczekaj tutaj, dobra? Pójdę do pana dyrektora, on skończy lekcję i przyjdziemy do ciebie, dobra?
Roz rozumiem, proszę pana.
Dobrze, poczekaj tu. E, ja cię za chwilę, albo dobra, chodź na lekcję, bo musisz wziąć udział w zajęciach, bo wiesz, żeby później nie było.
Dobrze.
O.
No, no to jesteśmy już tutaj. Mamy spokój. Teraz możecie się rozgościć. No Benito, opowiadaj. Co u ciebie to słychać?
A, wszystko w porządeczku, wie pan, kolejny rok w tej wspaniałej szkole, co nie? To nie.
Mhm.
No, zapamięta pan tego,
No, to jest impreza.
A, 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 a nie do dyrektora, o, o co chodzi?
tego, Radka Burzę z tego, tego.
Pamiętam, pamiętam. No właśnie, bo ty nie...
Halo? Prze- przepraszam, e, panie dyrektorze, bo jest taka sprawa.
Tak? Słucham?
E, z Lili, z Lili.
No co się dzieje?
Mamy problem, mamy problem. Może pan wyjść?
Mogę, mogę. Poczekajcie tutaj. Jak co, to wyjdźcie po prostu beze mnie, dobra?
Dobrze.
A, okej.
E, e. Lili! Słuchaj, chodźmy do pokoju nauczycielskiego, bo Lili mi mówi, że ona nie ma... Y, y, Powtórzę za chwilę, dobra? Lili. Słuchaj, gdzie, gdzie jest pokój nauczycielski? Niżej, nie? Pierwszy dzień w szkole, pierwszy dzień roku, widzisz, a takie rzeczy, nie?
Remont był, to zap- mogłeś zapomnieć.
Ale ja nie mówię o tym, tylko mówię o zdarzeniach.
A, no, to ile to się podziało. Wejdź.
Proszę bardzo.
Wejdź.
Proszę, wej- wejdź. Jeszcze raz otworzę, przepraszam. E, No, wejdźcie, wejdźcie, wejdźcie. Chwilę, jeszcze ja wejdę. O, dobra. Dobra, no to opowiedz nam, Lili, e, co się stało?
Ach, chodzi o to, że jestem nowa w mieście i nie mam w ogóle domu, rodziców. Po prostu uciekałam y, z jednego miasta do drugiego, aż w końcu trafiłam tutaj. A ja nie wiem, jak prosić kogoś o pomoc, bo słyszałam, że można dostać jakieś mieszkanie i mieć święty spokój ze ścigającymi ludźmi, którzy chcą cię od razu do sierocińca wpakować.
Hmm. Myślę, że da się coś załatwić chyba, nie?
E, po- Poczekaj tu, Lili, chwilę. Panie dyrektorze.
Dobrze, dobrze, proszę pana.
Panie, panie dyrektorze.
Tak.
Zgodnie z regulaminem my musimy ją wysłać do sierocińca.
No ale dobrze wiesz o tym, że, że ona nie chce i widzisz, jak ona cierpi.
A, widzę, widzę, no ale widzi, widzi pan, ona, ona nawet nie ma rodziców. Dobra, ale chodź do szkoły, dobra, to mamy jakieś przynajmniej oparcie, nie, że się uczy.
No nie? Tak. Czy można zawsze jej coś załatwić.
E,
W razie czego jak skończy szkołę, to potem pójdzie do pracy. Może się uda, że ona wynajmie sobie coś.
Dobra, panie dyrektorze, zrobimy tak. E, słuchaj, więc Paweł, sprawa jest taka. E, musimy ją przesłać w szkole dzisiaj. Prześpimy ją w szkole. Jeszcze nie wiem gdzie, gdzie ona może spać?
No. Jest trochę tych sal, no ale nie wiem.
No w piwnicy jej nie umieszczę, nie?
E, a nie, no co ty, no, głupi.
Dobra, coś wymyślimy.
No dobra, do biologicznej można też ewentualnie.
No, no do biologicznej, tak, dobra. To, to, to dobra. Ale naprawdę pierwszy dzień takie rzeczy. Dobra, Lili, słuchaj, sprawa jest taka. E, normalnie, będę, będę szczery.
Tak,
Zgodnie z regulaminem powinniśmy cię wysłać do sierocińca, aczkolwiek tego nie zrobimy.
wiem o tym.
E, będziesz spała dzisiaj w szkole.
A,
E, w sali biologicznej, tak?
Tak, sali.
przynajmniej nie będę nocowała na ulicy, tak jak często robiłam pod drzewem.
Tak, więc słuchaj, y, będziesz dzisiaj spała w szkole, e, tylko pro, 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 prośba jest taka, żebyś nie mówiła nikomu, że będziesz spała w szkole. E, tak, i, i ten, i, e, i co?
Obiecuję, proszę pana.
No dobra, to ja cię odprowadzę, to ja cię odprowadzę, a ty wracaj tam na swoje zabawy.
A przepraszam, bo ja słyszałam, bo ja jestem nowa w mieście, a widziałam, że jest tu takich, że są takie inne, mniejsze budynki opuszczone.
Tak?
Widziałam takie mniejsze i jeżeli by była szansa, to mogłabym jak jedno tak urządzić, żebym mogła mieszkać i nie nocować na przykład tu w szkole.
Tak. Możemy coś ogarnąć, ale dzisiaj będziesz musiała nocować w szkole.
Oczywiście, proszę pana. Bardzo dziękuję.
Dobrze. Dobrze, to, to tak, to, to, to Pawle, wracaj tam do siebie, a, a ja cię odprowadzę, Lili.
E, o. Dobra. E, sala biologiczna. E, dobra. Czyli powiedz mi jeszcze raz, jak ty w ogóle, tyle, ile ty masz lat? Byś miała piętnaście, szesnaście, coś takiego, nie?
Ja
Jak teraz.
szesnaście. Ja mam sz- prawie szesnaście. W ogóle nie pamiętam, kiedy się urodziłam.
Dobra, może zam- z- w, przy, w sali chemicznej będzie chyba lepiej troszeczkę, bo biologiczna jest w remoncie, jeśli dobrze pamiętam. Pan dyrektor źle powiedział.
Rozumiem.
Słuchaj, no nie wiem, nie mam tutaj żadnego łóżka, może coś wa- załatwię na szybko, ale
Nie, nie trzeba. Albo śpiwór, jak cię lepszy będzie śpiwór.
coś, coś. Dobra, dobra. To dasz sobie radę? Ja przyjdę za chwilę z siły, dobra.
Tak, oczywiście. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. I nie spóźnij się jutro na lekcję.
Nigdy się nie spóźniam.
Do widzenia!
Do widzenia.
Do widzenia!
Do widzenia. Do widzenia.
Bezpiecznego powrotu do domu. Do widzenia.
Zania, zania.
Ja wiem. Do widzenia.
E, do widzenia. Kurde. Niezły dzień, nie? <laughs>
Mocny.